Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Pingwin Elo. Dzisiaj zademonstruję wam modyfikację Twilight Forest. Stwórz nowy świat, kreatywny. Dzisiaj jestem na laptopie, więc będzie dość mulił, więc nie miejcie pretensji do mnie. Mm. Trochę długo będzie się ładował, więc chwilę musicie poczekać. Mm. Dzisiaj drugi odcinek. O dalej, co tak wolno? O dobra, mamy. Okej. Twilight Forest. Bo na początek pokażę, na, dzisiaj wam pokażę tylko bossy, które są dość mocne. Mm. No, szram będzie? Mm. O, tu, no. Aha, jeszcze jeden był. Tutaj. To nie jest Twilight Forest, ok. Chyba mam Peaceful. No. Czekajcie, już. Pierwszy boss. Twilight Lich. Go się w ogóle nie da uderzyć. On strzela w nas perłami albo o takimi kulami wybuchającymi. On ma pięćdziesiąt H P. Znaczy tak jak ja mam dziesięć, to on ma pięćdziesiąt. Strzela kulami, trzeba je w niego odbić. I później, jak trafimy w niego trzy albo pięć razy, to wtedy wyjmie swój złoty miecz i będzie nas bił i po, będzie posyłał na nas swoich minionów, zombiaków. Dobrze, zostawię peaceful, żeby go nie było. Znikłeś? Znikłeś. Normalny. Następny boss to Hydra. Ona jest najmocarniejsza. Zobaczycie, jaka jest wielka. Aż mi się Minecraft zacina od niej. What the fuck, ale wielka. Zobaczcie to. Niech się tylko na mnie spojrzy. Fuck it. Ale wieje we mnie tym. <laughs> Zbugowała się w ziemi. Ona jest taka wielka.
O, jedna głowa jest. O, zobaczcie. Już mamy całą hydrę. O, fuck it, nie wie, nie dziwi mnie. Okej. Ją tyl- nie da się jej bić, tylko można po głowie. Nie można nigdzie więcej, ale tylko w brzuch, tylko w brzuch i w głowę można ją bić. Każdy miecz będzie zadawał dwa, od, od jeden, od jednego damage'a do trzech. Okej, trzeba się odsunąć, bo ona na peacefulu nie jest, niestety. Okej. Następna rzecz to jest Minoshroom. Boss Minotaurów. On nie jest aż takim dobrym bossem, ale jak go się zabije, to się dostaje... Um, czekajcie. Wezmę sobie byle jaki mieczyk. To się dost-, y, jak, jak go się będzie... Jak go się zabije, to się dostaje taką siekierkę, która ma, zadaje tyle damage'a, ile diaksowy miecz. Czekajcie, ja ją już zabiję, tylko tą głupią krowę. Chodź tu, chodź. Dobra, już ją biję, nie ucieknie. Okej, zabiliśmy. O, i tu jest ta siekierka. Ona jest... O, fuck it, dziewięć procent. No, zamykaj się dalej. Dobra. Um, na os-, następny boss to jest Urgast. Wielki Gast. Boss Gastów. Patrzcie, jaki jest wielki. Spójrzcie. Mega wielki gast. Okej. I ostatni boss. Naga. Wielki wąż. Okej, spawnujemy. O, jak widać. Gdzie on? O, tutaj. Na przykład on potrafi niszczyć wszystkie bloki. Widzicie, przechodzi przez drzewa. Okej.
Okej. Niech poznikają te potworki. I ostatni potwór, ale boss to nie jest Twilight Forest, ale... Dobra. To trzeba y, tutaj chyba. Mm-mm. Czekajcie, bo ja się trochę pogubiłem. Tutaj, gdzie, po, y, gdzie spawnery. O, był. Czekajcie. Tu gdzieś powinien być. O, Sauron. On jest boss orków. Mu się tak szybko H P regeneruje. Zobaczcie. Na przykład będę go bił cały czas, mu się H P regeneruje. Od niego się dostaje mm, taką pałkę. Czekajcie, już pokazuję. O! Ona robi tak. Są jakieś potwory w pobliżu, to ona robi tak i wszystkie potwory umierają przez to. Okej. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie i na razie. Cześć.